14:01. Jakiś kotek tu jest. Gdzie on uciekł? A był tutaj. Chyba dzikusek. Aha. Ja się zająłem smartfonem, a on się uciekł, schował. Mamuśka idzie za mną, Romeo. I kto to? Kicia, chodź. To Gacuś czy Zuzia? Chyba Gacuś. Kić, kić. Nie, kapitan Żbik. Kapitan Żbik. Chodź, Kiciulek. Chodź, Kicia. Kapitan Żbik. Nie widać specjalnie. O. Cały tygrys jest. Cały tygrys. Chodź, Kicia. Idziesz z nami na spacer? Chodź, Kicia, chodź, kić, kić. Chodź, Kiciulku. No proszę. Miałem sfilmować chyba dzikuska, a sfilmowałem kapitana Żbika. No zaraz pójdzie, się schowa. Schował się. Schował się. No i zobaczymy, gdzie on poszedł. O. Gdzie jest? Nie widać. Nie wiem. No, nie widzę. Słońce się odbija jeszcze od tego. Był kapitan Żbik, ale uciekł. Kiciulek. Dzikusek też był. Też nam uciekł, się schował. No, było słychać walkę kotów. Mamuśka tu wskoczyła na płot. I co? Widać coś tam? Kochani, bo ja nic nie widzę. Słońce tu świeci. Czy tam jakiś kot jest? Nie wiem. Mamuśka tu wskoczyła, żeby zobaczyć.
No nie wiem, czy tam coś było widać. Mamuśka, widzisz tam coś? No. Romeo, chodź, kicia, nie uciekaj. Nie się bój. Pan Zbyszek jest pożyteczny. Pan Zbyszek to jest konserwator, hydraulik. Złota rączka. O, nie ma mamuśki. Skoczyła tam. Skoczyła. Ale gdzie tam jest, to ja nie wiem. Ja nie widzę, tak na oślep kręcę. Że gdzieś tam ją zobaczę. No. Nie ma Romeo. Dzikusek uciekł tam i chyba się spotkał z tym kapitanem Żbikiem, bo zamiauczał któryś z nich.